Dzisiaj montowaliśmy instalację L P G do samochodu marki Hyundai Tucson z dwa tysiące dziewiętnastego roku o pojemności silnika jeden sześć oraz mocy stu trzydziestu dwóch koni mechanicznych. Montaż instalacji gazowej do zupełnie nowego samochodu lub będącego jeszcze w okresie gwarancji niejednokrotnie wiąże się z utratą przywileju bezpłatnego usunięcia ewentualnych awarii. Mając na uwadze powyższy problem, udostępniamy ubezpieczenie Wagas. Zwalnia ono właściciela samochodu z ponoszenia kosztów napraw pojazdów nowych i tych będących w okresie gwarancji producenta wyposażonych w instalację gazową dystrybuowaną przez firmę Chakram. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Sprawdźcie również naszą ofertę na stronie w w w kropka grandservice kropka p l.